Dobra, nagramy jakiegoś wstępniaka? Ło matko, gdzie ja trafiłem? Co to za łapa jest? To jest chyba z 50 siedzi, co? Przyjechałem, zobaczyłem i się wystraszyłem. Jestem we Wrocławiu, drugi raz chyba w życiu. Przy okazji delegacji stwierdziłem, że przed zawodami na Litwie przyjadę przetestować się ostatni raz. Zobaczę na sparingu, jak to będzie. Chłopaki mnie tutaj z różnych kategorii, z różnymi dłońmi przemęczą. Będę troszkę dzisiaj agresywniej startował, <laughs> jeśli mi się uda w ogóle. I trenujemy dzisiaj głównie przy stole.
3, 4, No, ja już w ogóle że
5. Raz, dwa, trzy, cztery. O, pamiętajcie, że rozgrzewka jest mega ważna, bo inaczej będziecie wyglądać jak ja. Ha, ha, ha.
O Jezus, dynamika mnie pokonuje tutaj.
Dobra, możesz pierwszy startować?
Jak chcecie starty poćwiczyć, to...
Widzę, że tak siedzi.
Jak chcecie starty, a ile wzrostu?
O, no teraz Nie, nie, nie.
Ty teraz to problem będziesz chciał? Bo tak. Okej.
O, bo ja to wiem.
Okej.
O Jezus.
O, mnie zmęczył.
No właśnie o to mi chodzi.
Szybko, no.
Ty ledwo żyjesz, ale <laughs> wiesz, świeżutki. Dobrze, aż się poznałem.
Teraz pociągnę, okej?
Dobra.
Albo wszystko jak mężczyzna.
Kurczę, no ta pronacja jest tak silna, że ja w ogóle nie czuję takiego.
Nie, no to głównie teraz nie pronacją, tylko wyższym.
No.
Kciuk i wysoki high hook tutaj i pronacja statycznie.
No. No, że wiadomo to. No, no, no.
Odbijasz się praktycznie sam, czekaj, jeszcze coś ciekawego pokażę.
Tak, no właśnie czuję, że tak.
Jeszcze coś takiego ci pokażę. No.
No.
To
Ale co, zadowolony chyba, że w końcu idzie.
Tu byłem dojebana.
Mówię, że w końcu tak. Chociaż no Walentyna to miał jest.
Właśnie widzę super.
A macie w ogóle paski?
O, mamy. Kapa, nie? Ogólnie, więc top roll mnie zawsze.
Nie zdziwię, jak ciężej jest, bo musiałem nawet teraz rękę.
Co?
Nie zdziwię się, jak ciężej teraz jest, bo ręka dużo większa.
Moje, ta. No.
Magnezja też trzeba. Ale Walentyn jak na tą kategorię wagową?
A, ile waży? 9,5?
8,7.
Uff. <laughs>
Jak było właśnie 6 na 8 to on jest gigantyczny, ta lewa jest.
O, masakra. Jest okej, czy chcesz poprawić paski coś?
Nie, okej.
Tak, jeszcze raz.
No. Ma magnezję, jeśli potrzebujesz magnezję.
Te reguly ciężko, no.
Albo rice chyba.
A, dobrze. Trochę zaatakuję, okej? Dobrze.
Dobrze.
O, nie pompujecie pięknie. <laughs> Już teraz popatrz, ile siły dają.
Jak już to będzie ciągnie przy stole, to.
Ale już prawa mi odpoczęła.
Bo teraz lewa tam
Można paski jest. Jeszcze zawsze coś.
O, lewa już nie możesz pewnie.
No ten też.
Nie tu. Nie tu, nie ta dziura. Nie tu. O! Jest dobrze, jeszcze trochę. Jeszcze tu przełożysz. Ojej, już prawie. Czekaj. I włóż porządnie, tak mocno.
No pójdę tam.
No dajesz, już czuję końcówkę. Już tu. O! O! Jest! Udało ci się! O! Mocniej!
No
O! Tak. Dobrze. Dobrze.
Co zrobiłem teraz?
Że przez to?
Nie, zobacz, co zrobiłem, no. Jeszcze raz.
Że naciskasz tylko.
Tu, no.
No i mi wyginasz w sumie rękę.
No. A teraz jeszcze dwa punkty zrobię, czekaj.
No.
Dobra, no teraz.
No naciskasz mi na to, przez to mi nie mogę kapować.
Tu i tu. No.
Kurwa, dobra koszulka, naprawdę.
Czekaj. I teraz. O.
To utrudnia życie bardzo.
Ło, dobrze. Czy tutaj nie do takiej zabawy. Ole, ty fajnie tutaj ten, masz grubą tą bułkę i jakby ty masz dużo większą dłoń ogólnie, ale ty masz tutaj tą bułkę chyba większą.
Znaczy, no każdy mi komplementuje moją bułeczkę, nie?
Tak. Tak.
Pora gadać.
Czekaj, masz stary kanał sobie blokował. Ja, pompa.
O.
A tu Wi-Fi nie, to znaczy zasięgu nie ma.
No.
Wi-Fi jakieś jest? A co to, jak się łączy?
Dobra, dobra, kurwa, ile ty Jezu.
Co tam?
Trzeba poczekać.
Ty, a
Tutaj widzę, o, coś zostało troszkę.
trochę mnie to jara.
Prawie jak cebula.
Ja tak to na to ja przegrałem dwa razy na zawodach.
Dobra, dawaj, dawaj.
Kurwa mnie.
Kurwa,
Bo ja specjalnie masuję gdy gościu przychodzi, nie? 3 lata, 4 lata młodszy, nie?
17 lat, 90 kilo.
Ach, kurwa.
Co robisz, żeby ci pompa szybciej schodziła? Czy siadaj i tak dalej, czy...
Ja? Nie, ja już tak, wiesz, gloryfikuję. No. To ja w się czuję.
Dzięki.
Nie wiesz, jak ja mam to tak dosyć drastycznie.
Ja wtedy przyjechałem dopingować. Chory byłem, ale mówię, dobra, przyjadę. No i co? Kurwa, Gustaw się dla mnie nie postarał. Ale w łóżku się stara.
No jak? O, tutaj to problem coś próbuję.
Właśnie. Popraw chwyt.
O
W ogóle kąt ty byś mógł poprawić, bo ty strasznie szeroko ten.
O Jezu, o, już pada biceps.
Ale ten łokieć jak cudownie po krawędzi leci.
No.
Dobra, teraz w haku zawinę szybko, okej?
No. O Jezus. O, czekaj, teraz to już ten nadgarstek już.
Dobra.
Ale na tym przepierdalam, nie?
A teraz na East versus West jest w ogóle teraz nie z Ready Go, tylko Don't Move Go.
Mów tego.
A to jest chyba lepsze moim zdaniem, bo tak.
Też uważam, bo dłużej się mówi i ten.
I ogólnie w Polsce bardzo źle mówią Ready Go, bo z tego, co się dowiedziałem, to jest Ready Go.
Tak.
Że nie może być Ready Go. Ready Go nie może być, musi być Ready Go, bo ty w czasie, kiedy jest ready, możesz powiedzieć nie. Że nie jesteś ready.
Aha, dobra.
O, plecy poszły ładnie. <laughs> Rozjechało mi.
Elbow problem.
Trochę szarpnę w bok, okej?
Aha. O, ten bok, kurwa. Ale ten bok jest, no.
Jeszcze raz, trochę głębiej ci pozwolę wejść.
No.
Dobra. I teraz szarpnę, okej?
Mhm. O kurde.
Ale jakie to jest uderzenie pojemne.
No jest gigantyczny.
Ja bardziej dynamiczne mam niż...
Aha.
Dobra, jeszcze raz głębiej, jeszcze głębiej trochę.
Wow. A jakbyś ty trochę napierał leciutko, czy... Bo tylko trzymasz teraz, tak?
Znaczy wiesz, trochę się boję, bo jak kurwa szarpnie, to...
No, to postaram się bardziej w tą stronę, no. Trzymaj. Już ja wytrzymał.
Uuu, już poszło.
O, ale widać ten, na każdym strzale Gustawowi oddech.
Że coraz mniej. <laughs>
To tylko ten biceps tak trzymam nad dosłownie krawędzią.
Tak, tak. Tutaj
Maksimum, co mogę zrobić.
tu już właśnie nie szło dobicie, tylko bok, dlatego, że mi pronacja puszczała, bo już nie czułem, bardzo duża pompa właśnie tutaj, co nie?
Aha. No, no.
I gdyby ta pronacja nadal trzymała, to by za każdym razem było dobicie, a tak to za każdym razem wkręcałem się coraz bardziej w twój biceps, co nie?
Okej.
I dlatego to nie wyszło, bo już się pompa robiła za każdym razem.
Tak, tak. Czyli pod moją, że tak powiem, taką technikę obronną, nie?
Tak, tak. Dokładnie, no.
Kurwa, ale jak ja widzę tą technikę, że ty mi celowo dajesz.
Tak stoi technika. Co tam mówię?
Bo jak już przytrzymał, ciężej by ci było, nie?
Nie.
Ten taki defensywny, bo
Czyli jak tak...
Ja po prostu teraz sprawdzam jeszcze sobie.
jak Boguś mnie porywał, nie?
No.
To cały mimo się ciągniesz na drugą stronę poduszki. Czuję, że muszę trenować defensywny, że ktoś mnie próbuje tam jebnąć, nie?
Dobra, teraz spróbuję cię utrzymać tylko w centrum od razu, co nie?
Bo coś powinienem więcej tego boku, chociaż ten bok jest... Właśnie, czego potrzebujesz? Niektórzy mają właśnie filozoficzną technikę ruchu boku.
Jest tak leciutko.
No.
I powiedz, czy ty coś czujesz.
No, a co robisz?
Chłopacy nic nie czują.
Tak?
Serio, tak.
No.
Tylko nie atakuj. No.
Mało.
Chyba niski jest to.
Mało, mało, nie. Bardziej czuję, że jakby zbliżasz się tylko do swojej nogi. <laughs>
No, może nie wiem, jak wiesz.
Ale no zrób tego presa jeszcze raz.
No, okej.
Gdzie go pchasz? Jeszcze raz.
No tak.
No źle.
No jak?
Jeszcze raz stań tutaj.
No.
Tu musisz pronacja. Bo ogólnie jak masz presa, jeszcze ja wejdę w presa, co nie?
No, tylko ja nie będę trzymał nic, bo mnie to boli.
No dobra. Możesz sobie złapać ten ręką no, delikatnie, no i o, dobra. Jak tu presa robię, co nie?
No.
To nie robię tego na chama tutaj, tylko bez.
No. Jeszcze odkręcasz. Okej.
Tu, dobrze, tu musi, nie?
No.
I nie pchasz tylko tak, tylko jeszcze rotacja wewnętrzna.
No. Leciutko spróbuję, ale nie ma szans.
Tutaj o! No i tu już trochę więcej, jeszcze raz. No ale już więcej, nie czułem, że to było takie odbijać się cały czas, tylko że to już szło.
No, no.
I też jeszcze jedną rzecz dodam. Jak jesteś już tutaj, co nie?
No.
Tu.
No, że w tył leci.
Czyli jesteś tu.
Dobra, okej.
O, ale dłoń.
Dobrze, dobrze, jest super, nie było tego tak ale napięty
Widziałeś kiedyś taką rękę? No. Nie widziałeś.
Możliwe, że nie.
Chyba się rozgrzewa. Ja powiem ci, czujesz się jak się rozgrzewa.
O, dobrze. O.
Dawaj na prawą.
No, to też podkręciło.
O.
Ale to nie jest coś takiego zwykłego. No tak jest.
To też jest balans silnik dosyć.
Jest, fajne, fajne. Dobra. Łodo już, łodo, mogę ciągnąć dalej. No jest dobrze. No.
Bo.
To jest taki dziwny ruch. <laughs>